Jesteśmy właśnie na lotnisku w Lublinie, Lublin Airport. Jak widzicie, tam mamy nawet autobus lotniskowy, on jest skomunikowany z lotami. A my dzisiaj polecimy do Gdańska. Tam mamy Lublin Airport. Godzina 6:55. A tutaj parking.
Już jesteś odprawiony, tak?
No jesteśmy na lotnisku Lublin Airport. Mamy terminal, tak on wygląda. My się odprawiliśmy, więc nie idziemy na odprawę. Też było, że odprawa bagażowa na bilecie. To się wszystkiego dowiemy. Tutaj właśnie fajne, małe lotnisko. Trochę ludzi będzie leciało. A my zobaczymy się zaraz. Tutaj jeszcze zobaczcie sobie, mamy stację kolejową Lublin Airport. Przyjeżdżają tutaj pociągi. Lepiej tutaj dojechać autobusem moim zdaniem, bo pociągi są rzadko. Ale jeżeli chcemy, to zobaczcie też, jest takie rozwiązanie. Przyjemne lotnisko. A my idziemy już dalej. A tutaj mamy już płytę lotniskową. Stamtąd startują samoloty. Nasz jeszcze nie wleciał. Nie mam internetu, żeby sprawdzić na Flight Radarze, jaki będzie leciał. Ale przypuszczam, że będzie to po prostu Boeing 737. Mamy tam już schody do samolotu naszykowane. Wszystko jest. Małe, fajne lotnisko. Tutaj chwilę wam pokażę. Mamy, tak wygląda już hala odlotów. A my mamy godzinę 7:27, więc jeszcze godzinka do samolotu i się już zobaczymy, jak będziemy wchodzili. I mamy tam już samolot, tak możecie zauważyć. Tam daleko. A on już tutaj wylądował i zaraz do niego pójdziemy. Zająć miejsce. Myślałem, że będzie samolot Buzz, jest Ryanair, ale spoko jest. Moi drodzy, jesteśmy już na płycie lotniskowej. Widzicie tutaj Lublin Airport. I stoi nasz samolot tutaj. Więc wchodzimy, mamy Ryanaira. Zwykłego, nie Buzz. Tutaj mamy Lublin Airport.
Cała płyta lotniskowa. Dzisiaj, jak widzicie, trochę zachmurzone, więc będzie z widokami trochę gorzej. Ale nawet to, że nad chmurami się przelecimy i zaraz będziemy widzieli jasne niebo, no i że nad morzem zaraz już będziemy, no to chce się od razu lecieć. Więc wsiadamy już do naszego Ryanaira tylnym wejściem, a ja się do Was odezwę już na miejscu i zaprezentuję Wam samolot w środku. No my właśnie siedzimy już w samolocie, mamy miejsce. Tutaj mamy, tak wygląda siedzenie, a tam mamy okno, jak widzicie, przy śmigle. Przy tym, no wiecie, mamy miejsce. Tutaj jest instrukcja bezpieczeństwa. A tutaj pokład całego samolotu. Znaczy, można sobie tutaj zasłonić, bo o. No taki zwykły samolot w sumie. Najzwyklejszy samolot tanich linii lotniczych.
Before. Please remove headphones for this demonstration.
No i wylatujemy już z
All emergency exits are indicated by a red exit sign, and the four-path markings will guide you to the nearest exit in an emergency.
Lublina i następny nasz postój już w Gdańsku i będziemy teraz lecieli przez całą Polskę, cała Polska w godzinę i 5 minut.
The exits are located on both sides of the aircraft, at the front, in the middle,
Przed nami cały nasz piękny kraj.
and at the rear of the cabin.
I będziemy teraz startowali.
All exits are also shown by
Oraz światło przyciągające uwagę. Przed startem prosimy o zapoznanie się z kartą bezpieczeństwa umieszczoną w pobliżu zajmowanego miejsca. Karta zawiera istotne informacje oraz instrukcje dotyczące bezpieczeństwa na pokładzie tego samolotu. Bagaż podręczny musi
O mój Boże. A nie widać trochę.
Zaraz będzie widać chmury. O, zobaczcie. Jesteśmy nad chmurami. Zobaczcie, jakie niebo. I tam mamy Lublin. Niestety nic nie widać. Chociaż tam w sumie trochę widać miasto. I lecimy już. Godzina 5 minut lotu przed nami. Tutaj zobaczcie, troszkę się widoki pokazały. Co prawda mało je widać, ale zobaczcie, widać te domki. Zobaczcie, jakie one są małe z tej perspektywy. A tam chmury. No i godzinka tak naprawdę. Teraz mamy 8:40, więc 50 minut. W sumie to 55 minut, bo godzina 5 chyba lot trwa. I będziemy już w Gdańsku. No więc sobie lecimy tutaj. Jak widzicie, mamy te śmigło Ryanair. Odezwę się wam też w fajnych miejscach, może będzie Warszawę widać. Jak będziemy lecieli nad nią. Zobaczymy. Więc widzimy się tam. Zobaczcie, pokazały się jakieś widoki na wieś tak naprawdę. Nie wiem, w jakim miejscu jesteśmy, a tam dalej jest też rzeka. I lecimy sobie nad jakimiś wsiami, jeszcze lubelskimi chyba. I jeżeli tak dobrze pójdzie, to będzie i Warszawę widać z góry, więc bardzo fajnie. Zobaczcie, tutaj mamy też również rzekę wijącą się. A tam chmury. Czy jest duże zachmurzenie i nie widać dosyć tego, co jest na dole, ale czasem są takie, można zauważyć niektóre rzeczy. Może w Gdańsku będzie widać miasto i fajnie jakby było widać te morze. Zobaczymy sobie, jak to jeszcze z tym będzie. Powiem wam, aktualnie mamy godzinę 8:50. Więc lecimy, lecimy sobie. No i jeszcze mamy tak naprawdę 40 minut. Więc odezwę się tam już do was później, może w jakimś jeszcze ciekawym miejscu. A teraz jesteśmy nad Mazurami. Zobaczcie, mamy tutaj krainę wielkich jezior z góry. Zobaczcie, ile tutaj tych jezior jest i chmury, jak to jest w ogóle pięknie. My mamy taki piękny kraj. Nad Warszawą nie lecieliśmy. Nie wiem dlaczego, ale jakoś nie leciliśmy nad Warszawą, może dlatego, że tam dużo lotów czy coś w tym stylu. A już zaraz będziemy się szykowali do lądowania. Lot naprawdę był świetny, po prostu widoki kapitalne, jak te chmury i właśnie teraz te Mazury tutaj. Może jeszcze będzie widać Gdańsk i Morze Bałtyckie. Ale naprawdę, jak na styczeń, to widoki są naprawdę cudowne jeszcze. Jak widziałem, że ma być zachmurzenie, no to jest po prostu świetnie. Świetnie jest. A zobaczcie, jak tutaj pięknie widać wiatraki.
Po prostu ślicznota. A tam jest jakaś rzeka czy coś, no nie wiem, ale wiatraki widać też kapitalnie. A zobaczcie, jak tu widać Nogat, a tam jest ta Mierzeja Wiślana i zalew. Elegancko. A tam Elbląg. Świetnie. I Morze Bałtyckie. A tutaj piękny widok na Mierzeję Wiślaną. O tam, ale mi w ogóle uszy teraz zatkało strasznie. Ale widać Mierzeję Wiślaną i zalew. Kapitalnie. A już zaraz lądujemy, zobaczcie, jeszcze tam Morze Bałtyckie. I zaraz będzie widać morze i Gdańsk. A tutaj jest miejsce, gdzie... No, chyba Wisła tutaj wpada do morza. O tutaj. A tam jeszcze widać Mierzeję, Zalew Wiślany i Morze Bałtyckie.
Ale pięknie morze widać.
I zaraz będziemy już w Gdańsku. Moi drodzy, zobaczcie, już wlatujemy powoli do Gdańska. Jak widzicie, mamy jakieś pierwsze fabryki czy tym podobne, tam już plaże zaraz. I będziemy zaraz widzieli centrum. Jak widzicie, tutaj most, Martwa Wisła tutaj, a tam mamy morze. Zobaczcie, jak pięknie Morze Bałtyckie wygląda.
Cabin crew for landing.
Nie widać drugiego brzegu, co prawda, ale pięknie. Zobaczcie, tam jakieś stateczki nawet pływają. I już dzisiaj będziemy nad morzem. Więc świetnie, a zaraz będziemy już w centrum. Patrzcie tutaj! Jak tutaj ładnie. Tutaj mamy całą panoramę Gdańska z góry. Wow. Zobaczcie, mamy tutaj Motławę, główne miasto, największy ceglany kościół w Europie, Bazylikę Mariacką. I zobaczcie, tutaj mamy dworzec główny, a tam dalej jest Wrzeszcz. Kapitalnie. A tutaj zobaczcie, mamy PKM-kę do Gdańska, tutaj jedzie pociąg. A zobaczcie, już lądujemy, łohoho. A tutaj inne dzielnice Gdańska, jakiś Wrzeszcz, Przymorze i tym podobne. A tam dalej, o zobaczcie, Oliwa Park, Oliwa Star, coś takiego. Oliwę tam mamy. Tam dalej Gdynia, ło, i zobaczcie, jak lądujemy. Już lądujemy w Gdańsk Lech Wałęsa Airport. Tam dalej też jest Gdynia i trochę widać w sumie Klif Orłowski. Zobaczcie, o tam daleko, o, tylko śmigło nam zasłania, ale widać tam klif. I już lądujemy. Wow. Tylko czekajcie, bo trochę ostrość mi się zepsuła. Nie ma co panikować, ostrość naprawiona. I zobaczcie, lądujemy, jesteśmy, już teraz będzie koło nam. Uwaga. Uwaga. Oj, uwaga.
Jesteśmy! O! I jesteśmy w Gdańsku Rębiechowo. Kapitalna podróż. A teraz będziemy kierowali się do pociągu do Gdyni Głównej i jeszcze sobie przy okazji widzimy lotnisko Gdańsk. O! Jesteśmy. To był naprawdę bardzo przyjemny lot samolotem, więc musimy jeszcze tutaj zabrać rzeczy. A ja się do was już tam odezwę, jak wysiądziemy z samolotu. Moi drodzy, jesteśmy już na ziemi. Wysiedliśmy w Gdańsk Lech Wałęsa Airport. W właśnie Gdańsku. Mamy tutaj nasz samolot Boeing 737 Ryanair. Podróż była naprawdę, no, ekstra. Jeszcze się gdzieś wybierzemy samolotem, obiecuję wam to teraz. Może nawet w tym roku. Bardzo prawdopodobne. Teraz już idziemy na terminal. W ogóle ucho mi zatkało niestety. No będę musiał sobie coś poradzić, ale jeszcze zobaczymy. No i 10:09 mamy pociąg już do Gdyni Głównej. A obecnie idziemy po hali przylotów. Tutaj możemy odebrać swój bagaż, jeżeli go mamy. Zaraz wejdziemy na terminal, pokażę wam drugie lotnisko. Podróż 8 na 10. Odejmuję punkt za to, znaczy odejmuję 2 punkty za to, że się źle czułem. Tak naprawdę troszkę i mi ucho zatkało. A są toalety. Jesteśmy na terminalu portu lotniczego Gdańsk imienia Lecha Wałęsy. To widzicie, terminal jest o wiele większy niż w Lublinie. Ale też jest właśnie fajnie. Będziemy szli teraz na pociąg do pociągu będziemy szli. No i zobaczymy się już w pociągu na łączniku tam. Zobaczcie, jesteśmy tutaj w łączniku na stację Gdańsk Port Lotniczy i będziemy stąd jechali do Gdyni Głównej, więc tam zobaczmy Gdynia Główna, nie, ta Kartuzy Gdynia Gdańsk. Więc idziemy już na stację.
Kartuzy przez Gdańsk Rębiechowo wjedzie na tor pierwszy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Znajdujemy się właśnie na stacji Gdańsk Port Lotniczy i będziemy stąd jechali do Gdyni Głównej. I wjeżdża, jak widzicie, pociąg do stacji Kartuzy. To nie jest nasz pociąg, ale właśnie wjeżdża sobie, jesteśmy na lotnisku tutaj. Zobaczcie, pociąg REGIO, szynobus wjeżdża.
I tak on sobie wygląda. A my się już zobaczymy później w sumie, tak coś będzie się też innego działo. W tym miejscu jest pętla autobusowa. Możemy dojechać też autobusem do Gdańska lub Sopotu, oprócz pociągiem. Tu jest ta stacja Gdańsk Port Lotniczy, tu jest port lotniczy, a tam, podejdziemy bliżej, jest stacja, ona stąd widać, Gdańsk Firoga, otwarta na początku, znaczy tego rozkładu jazdy nowego. Tam o, czekajcie, gdzie to jest? Ojojoj, tam gdzie? Tam dalej jest stacja Gdańsk Firoga, nie wiem, czy ją widać. Tam jest jeszcze widać stację Rębiechowo z drugiej strony. Gdańskie Rębiechowo, przepraszam, bo są dwie stacje, Rębiechowo i Gdańskie Rębiechowo. A teraz idziemy, no i 10:09 będzie pociąg, teraz jest 9:56, 10:09 właśnie. Więc czekamy, czekamy i widzimy się w pociągu do Gdyni. O, jeszcze tutaj wam pokażę na tablicy. To jest właśnie nasz pociąg.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Gdynia Główna. Gdańsk Rębiechowo.
Is arriving on track 1. Please stand away from the platform edge.
No i zapowiedzieli nasz już pociąg, ale nie było nic słychać. Tutaj mamy też pociąg do Gdańska Brzeski, teraz będzie wjeżdżać do Gdynia Główna. I moi drodzy, wjeżdża już nasz pociąg do stacji Gdynia Główna. Tak on wygląda. Tak w ogóle wjeżdżają pociągi w tym kierunku, no ale zobaczymy się już. Jedziemy już sobie pociągiem. Jesteśmy na stacji Gdańsk Osowa. Jak widzicie, tutaj największa stacja, jak się jedzie z Gdańska port lotniczy do Gdyni Głównej. Taka dzielnica Osowa, spokojna w Gdańsku, tam mieliśmy jeszcze dworzec. Tak wygląda peron na stacji Gdańsk Osowa. Jak widzicie, jedziemy, a nie tym, a nie, chyba nie tym torem jedziemy. No nie wiem. Tak wygląda wnętrze pociągu. Jest ciekawie. No i wjeżdżamy już do Gdyni, do miasta Gdynia, w którym spędzimy najbliższe dni. Chyba jesteśmy tak, stacja Gdynia Kartuzy, nawet tutaj jest. Zobaczcie, Gdynia Kartuzy, już mamy tam nawet kable trolejbusowe, więc to jest oznaka, symbol Gdyni, są trolejbusy. A tak wygląda stacja Gdynia Kartuzy. Wszystkie stacje są tak do siebie tutaj podobne. Zobaczcie, mamy tutaj już Gdynię, jest to bardzo zielone i fajne miasto się wydaje. Byłem tutaj tylko raz, ale Mało pamiętam tak naprawdę, bo nie jakoś jej nie zwiedzałem bardzo też. Coś tam zwiedziłem, ale to tam mało, mało. I teraz będę mieć właśnie okazję, żeby tutaj bardziej to miasto poznać. Więc jedziemy. I następna właśnie stacja Gdynia Stadion. Zobaczcie, tutaj jest stadion Arki Gdynia. Bardzo fajny ten stadion, tam widać trochę murawę na stadionie. I tutaj takie Jupitery. Fajny stadion. A tutaj będzie stacja kolejowa Gdynia Stadion. I tutaj Gdynia Stadion, jeszcze Gdynia Główna i będziemy wysiadali. Zobaczcie, mamy tutaj Gdynia Stadion, to jakaś jeszcze inna hala. Ale to nie wiem, co to jest tak naprawdę. Znaczy, tutaj w ogóle bardzo zielone miasto ta Gdynia. Bardzo mi się podoba w tej Gdyni. A my już wyjeżdżamy na tory te tutaj, no te główne, trójmiejskie, można tak powiedzieć. Jesteśmy w Gdyni. Tam zobaczcie, mamy galerię Riviera. Tam też później, tam kiedyś pójdziemy. Fajnie. Jesteśmy koło stacji SKM Gdynia Wzgórze Świętego Maksymiliana. Jeździ SKM Trójmiasto, pociągi. I już zaraz dojedziemy do Gdyni Głównej. Podróż bardzo mi się podobała. Ogólnie z samego Lublina do Gdyni. Przyjemna, fajna. A no właśnie i czeka nas fajna wycieczka przed nami. A tutaj jest KMK. O, pojechała sobie. No i jesteśmy już na stacji Gdynia Główna, wjeżdżamy, mamy peron SKM i będziemy już, koniec podróży. No i wysiedliśmy z pociągu na stacji Gdynia Główna, jesteśmy właśnie tutaj jakiś inny pociąg. I tak wygląda dworzec, zobaczcie, mamy tutaj Gdynia Główna. Strasznie mi się to miasto na początek podoba. A teraz pójdziemy do przejścia podziemnego i pójdziemy już na halę główną i pojedziemy, no już skończymy swój film. Tutaj mamy również przejście podziemne na stacji Gdynia Główna. No, zaraz będziemy na hali. A tak wygląda dworzec Gdynia Główna, hala główna na dworcu, tak właśnie. Teraz idziemy szukać biletomatu. No jesteśmy na przystanku Gdynia, dworzec główny PKP Dworcowa. I to już jest tak naprawdę koniec odcinka. Tak naprawdę dojechaliśmy już do Gdyni. Podróż była bardzo fajna. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach z Trójmiasta. Pa, pa!